Dobry wieczór Państwu, witam. Na pewno muszę zacząć od gratulacji dla mojego zespołu. Chcieliśmy zakończyć z punktami tą rundę dzisiaj w Nowym Sączu i duża radość na pewno panuje w naszej szatni. Wygraliśmy dzisiaj 1-0 i to jest na pewno bardzo dobre podsumowanie tej końcówki naszej rundy. Oczywiście trzy mecze nowej rundy przed nami, ale dzisiaj jest czas na to, żeby się cieszyć po tym zwycięstwie. Bardzo trudny przeciwnik był do pokonania. Bardzo dobrze i skutecznie grająca Sandecja Nowy Sącz z bardzo dobrymi zawodnikami, z bardzo doświadczonym trenerem w tej lidze, także na pewno duża wartość dodana tym zwycięstwem dla naszego zespołu. Jeszcze raz gratuluję mojemu zespołowi realizacji zadań. Oczywiście nie ustrzegliśmy się też błędów, ale po raz kolejny nie straciliśmy bramki, strzeliliśmy jedną bramkę. Oczywiście mieliśmy też może kilka w pierwszej połowie dobrych sytuacji na to, żeby szybciej strzelić bramkę, ale myślę, że nie możemy w tym momencie wybrzydzać i jesteśmy bardzo zadowoleni. To jest na pewno moment, który nas będzie mobilizował do dalszej pracy i będziemy tą drogą starali się dalej podążać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Panie trenerze, no niesamowita ta seria naszej drużyny w ostatnim czasie. Czwarte zwycięstwo z rzędu, ale pierwsze z drużyną z czołówki Fortuna pierwszej ligi i też pierwsze chyba trochę inną taktyką, bo dzisiaj tych sytuacji, których nie wykorzystaliśmy, też było dużo, co pokazuje, że gra chyba cały czas idzie do przodu.
Znaczy rozumiem, że to jest pytanie skierowane, że inna taktyka, bo Skra słynie, że broni, ale ja myślę, że Skra nie tylko broni, bo Skra chce wygrywać mecze i już wcześniej mówiłem, że Skra chce wygrywać mecze atakując i my tej taktyki nie zmieniamy. Oczywiście naprzeciwko nas jest przeciwnik i my jesteśmy beniaminkiem w tej lidze i nie zawsze nam się gra łatwo i nie tak, jak sobie zaplanujemy, ale po to trenujemy, po to pracujemy, żeby się zmieniać, żeby być coraz lepszym zespołem. Dalej w nas jest bardzo dużo pokory i powiedziałem piłkarzom, że my nic w naszych tutaj zamierzeniach nie zmienimy. Chcemy się do każdego meczu dobrze przygotowywać, chcemy w każdym meczu się dobrze prezentować i oczywiście wygrywać, bo to jest rywalizacja, to jest sport. Także Pracujemy nad tym, żeby tych bramek oczywiście strzelać więcej, ale jak pokazują mecze, nie jest to łatwo, bo przeciwnik stawia nam duży, duży opór i nie są to proste sytuacje do rozwiązania dla moich piłkarzy, ale takie mecze, które rozgrywamy, mam nadzieję, że będą ich mobilizować do tego, żeby w tych sytuacjach bramkowych lepiej się zachowywać. Mamy czas na analizę. 2 dni do meczu z Koroną Kielce. Znowu bardzo, bardzo trudny przeciwnik na swoim terenie. Pewno jesteśmy trochę bardziej doświadczeni przez te mecze, które do tej pory rozegraliśmy w pierwszej lidze, ale to wciąż główny kandydat do awansu, także mega wyzwanie przed nami.
No na pewno w tym spotkaniu liczyliśmy przynajmniej na jeden punkt. Graliśmy z bardzo dobrym zespołem, zespół, który zdobył 10 punktów, podobnie jak my w 5 ostatnich spotkaniach, więc wiedzieliśmy, że będzie to trudne spotkanie. Szkoda, bo ta inauguracja na pewno w naszym wykonaniu punktowo nie przyniosła rezultatu, ale z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego, że dzisiaj mieliśmy okazję zagrać na nowej płycie. Ten nasz obiekt jest budowany, więc mieliśmy dużo, dużo pracy do wykonania, aby zagrać i móc zagrać u nas na stadionie. Z tego na pewno jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję, nie tylko pracownikom klubu, włodarzom klubowym oczywiście, bo to największa praca w tym, żeby dzisiaj można było zagrać. Natomiast dziękuję też chłopakom za tą walkę, za taką determinację do końca, bo tak jak powiedziałem, Skra to jest zespół, który jest bardzo dobrze zorganizowany. Jeżeli chodzi o bramki, oni praktycznie nie tracą. To jest trzeci zespół w naszej lidze, jeżeli chodzi o ilość straconych tych bramek, więc nawet w przerwie powiedziałem moim zawodnikom, że to będzie mecz do pierwszej bramki. Nie ustrzegliśmy się błędu, bo Tomek Boczek miał piłkę na głowie, można było spokojnie ją wygłówkować, uderzyć tą piłkę do przodu. Niestety zrobiliśmy tutaj błąd, rzut karny w konsekwencji i Skra zwyciężyła. Wydawało się, że na początku, jak zaczęliśmy grać, że te pierwsze 15-20 minut bardzo dobrze się utrzymywaliśmy przy piłce. Mieliśmy sporo takich sytuacji bramkowych, ale ich nie potrafiliśmy wykończyć i tego wykończenia nam dzisiaj zabrakło, więc tak naprawdę nad tym musimy pracować i zrobić wszystko, żeby poniedziałkowy mecz z Widzewem, który tutaj również na naszym stadionie będzie, żeby punktować. Tyle, dziękuję bardzo.